Londyn, maj 1969 roku. Klub Speakeasy na Margaret Street, 4:00 nad ranem. Jimi Hendrix i Czesław Niemen siedzieli przy barze. Od godziny rozmawiali o muzyce, o bluesa, o jazzie, o polskiej duszy, o wszystkim, co łączyło ich światy. Hendrix był pod wrażeniem. Ten człowiek zza żelaznej kurtyny, ten nieznany Polak w starym płaszczu, grał jak nikt, kogo Hendrix słyszał. Ale Hendrix był też Hendrixem, geniuszem, prowokatorem, człowiekiem, który kochał wyzwania. Czesław, powiedział Hendrix, nalewając im kolejnego drinka, mogę cię o coś spytać? Pytaj. Jak długo zajęło ci napisanie tej piosenki, tej, którą przed chwilą zagrałeś? Dziwny jest ten świat? Niemen zamyślił się. Nie pamiętam dokładnie. Może tydzień, może dwa. Tydzień? Hendrix uniósł brwi. Na taką piosenkę? Tekst był trudny. Muzyka przyszła szybciej. Jak szybko? Może godzinę, może dwie. Hendrix uśmiechnął się. A gdybym ci powiedział, że potrafię napisać piosenkę w 10 minut, powiedziałbym, że to możliwe. Niemen wzruszył ramionami. Dla kogoś takiego jak ty. A dla kogoś takiego jak ty. Cisza. Niemen patrzył na niego. Co masz na myśli? Hendrix wstał od baru. Podszedł do małej sceny w rogu klubu. Tam, na stojaku, stała gitara. Jego gitara. Fender Stratocaster. Czesław, powiedział Hendrix głośno, tak że wszyscy w klubie słyszeli, mam dla ciebie propozycję. Ludzie zaczęli się odwracać, zbierać, słuchać. Jaką propozycję, spytał Niemen. Zakład. O co? O $1000. Szmer przeszedł przez klub. $1000 w 1969 roku to była fortuna. $1000? Niemen uniósł brwi. Nie mam $1000. Nie musisz mieć. Hendrix uśmiechnął się. Bo ja zakładam się, że nie wygrasz, więc jeśli przegrasz, nic nie płacisz. A jeśli wygrasz, daję ci 1000. I co mam zrobić? Skomponować piosenkę. Hendrix wskazał na scenę. Tu. Teraz. W 10 minut. Klub zamilkł. Wszyscy patrzyli. Na Hendrixa, który stał przy scenie z uśmiechem prowokatora. Na Niemena, który siedział przy barze z twarzą nie do odczytania. 10 minut? Powtórzył Niemen. 10 minut. Hendrix skinął głową. Od momentu, kiedy usiądziesz przy instrumencie. Jakim instrumencie? Jakim chcesz? Gitara, fortepian, cokolwiek. I co ma być w tej piosence? Wszystko.
Hendrix mówił poważnie. Melodia, tekst, harmonia. Coś kompletnego. Coś, co można by nagrać. W jakim języku? W jakim chcesz, po polsku, po angielsku, po chińsku, nieważne. Niemen milczał. Patrzył na Hendrixa, na jego pewność siebie, na jego uśmiech, na $1000, które leżały w powietrzu. Jest jeden warunek, powiedział Niemen. Jaki? Ty dajesz mi temat, słowo, zdanie, cokolwiek. I ja piszę o tym. Hendrix zaśmiał się. Chcesz, żebym ci utrudnił? Chcę, żebyś wiedział, że nie oszukuję, że nie gram czegoś, co już napisałem. Dobrze. Hendrix rozejrzał się po klubie. Temat, myślał przez chwilę. Patrzył na ludzi wokół, na dym z papierosów, na zmęczone twarze o 4:00 nad ranem. Ostatnia noc, powiedział wreszcie. Napisz piosenkę o ostatniej nocy, o nocy, która się kończy, o świcie, który nadchodzi, o wszystkim, co zostaje w ciemności. Niemen skinął głową. Ostatnia noc. Dobrze. I wstał od baru. Niemen podszedł do sceny. Na scenie stał stary fortepian. Usiadł przy nim. Sprawdził klawisze. Kilka było rozstrojonych, ale wystarczy. Ktoś ma zegarek? Spytał Hendrix. Barman podniósł rękę. Ja mam. Odmierzaj czas, dokładnie 10 minut. Od kiedy? Od teraz. Hendrix spojrzał na Niemena. Gotowy? Niemen położył palce na klawiszach. Gotowy. Start. Niemen zamknął oczy. Palce dotknęły klawiszy, ale nie zagrały. Jeszcze nie, myślał. Ostatnia noc. Co to znaczy? Koniec czegoś? Początek czegoś? Pożegnanie? Żal? 40 sekund. Cisza. Ludzie zaczęli szeptać. Nie wie, co grać. Za trudny temat. Hendrix wygra. 50 sekund. Hendrix uśmiechnął się. Może miał rację. Może 10 minut to za mało. Może nawet geniusz potrzebuje czasu. I wtedy, na 55 sekundzie, Niemen zagrał pierwszy akord. Akord był dziwny, niski, ciemny, pełen napięcia. Jak noc przed świtem. Jak coś, co się kończy. Drugi akord. Trzeci. Melodia zaczęła się formować. Hendrix słuchał. Jego uśmiech znikał, bo to, co słyszał, nie było improwizacją. To była kompozycja. Prawdziwa kompozycja. Rodząca się na jego oczach 2 minuty. Niemen grał. Palce poruszały się po klawiszach jak woda. Melodia była smutna, ale nie rozpaczliwa. Była ciemna, ale z przebłyskami światła. Była o nocy, ale czekała na świt. 3 minuty. I wtedy Niemen zaczął śpiewać. Po polsku. Słowa, których nikt nie rozumiał, ale wszyscy czuli. Ostatnia noc spada na miasto. Jego głos był niski, chrapliwy, pełen czegoś, co trudno nazwać.
Cienie tańczą na murach. 4 minuty, 5 minut. Piosenka rosła, zwrotka za zwrotką, słowo za słowem. Ale gdzieś tam, za horyzontem, Hendrix stał bez ruchu. Patrzył na tego człowieka, na Polaka w starym płaszczu, który właśnie na jego oczach tworzył coś z niczego. Świt czeka na nas. 6 minut. Refren. Melodia wznosiła się. Głos Niemena rósł. Ostatnia noc, ostatni cień. Ludzie wokół milczeli. Nikt nie szeptał, nikt się nie ruszał, nikt nie oddychał. Ale jutro znów będzie dzień. 8 minut. Niemen grał drugą zwrotkę. Potem się powtórzenie refrenu, potem most. Nowa melodia, która łączyła wszystko. 9 minut. Piosenka szła ku końcowi. Ostatni refren, ostatnie słowa. Ostatnia noc ucieka. 9 minut 30 sekund. Niemen zwolnił tempo. Melodia opadała. Jak noc, która odchodzi. Jak cień, który znika. A świt już tu jest. 9 minut 50 sekund. Ostatni akord. Niski, ciepły, pełen nadziei. 10 minut. Cisza. Barman opuścił rękę z zegarkiem. 10 minut, powiedział cicho. Nikt się nie ruszał, nikt nie mówił. Klub Speak Easy. Miejsce, które nigdy nie milczało, milczał. Niemen siedział przy fortepianie, z zamkniętymi oczami, z rękami na kolanach, z piosenką, która właśnie się urodziła. I wtedy Hendrix zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Zaczął bić brawo. Sam. Głośno. I po chwili cały klub bił brawo. 30 osób. Stojąca owacja. Dla człowieka, którego 3 godziny temu nikt nie znał. Hendrix podszedł do fortepianu. Wyciągnął portfel. Wyjął plik banknotów i położył je na fortepianie przed Niemenem. $1000, powiedział. Wygrałeś. Niemen otworzył oczy. Spojrzał na pieniądze, potem na Hendrixa. Nie chcę twoich pieniędzy, powiedział. Zakład to zakład. To nie był zakład. Niemen uśmiechnął się. To była lekcja. Lekcja? Hendrix zmarszczył brwi. Dla kogo? Dla mnie. Niemen wstał od fortepianu. Nigdy wcześniej nie napisałem piosenki w 10 minut. Nie wiedziałem, że potrafię. Więc ja ci pomogłem? Tak. Niemen skinął głową. Dałeś mi wyzwanie i dowiedziałem się czegoś o sobie. Hendrix patrzył na niego, na tego człowieka, który wygrał $1000 i nie chciał ich wziąć, który właśnie stworzył arcydzieło i dziękował za wyzwanie. Czesław, powiedział Hendrix, jesteś albo najskromniejszym człowiekiem, jakiego znam, albo najbardziej szalonym. Może jedno i drugie. Weź te pieniądze, proszę. Nie. Dlaczego? Bo to nie o pieniądze chodzi.
Niemen patrzył mu w oczy. To o muzykę. Zawsze o muzykę. Pieniądze przyjdą i odejdą. Muzyka zostanie. Hendrix stał z pieniędzmi w ręku. Nie wiedział, co zrobić. Nikt nigdy nie odmówił mu pieniędzy. Nikt nigdy nie był tak inny. Dobrze, powiedział wreszcie. Jeśli nie chcesz pieniędzy, zróbmy coś innego. Co? Ta piosenka. Ostatnia noc. Hendrix wskazał na fortepian. Nagrajmy ją. Razem. Razem? Tak, ty na fortepianie, ja na gitarze. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Niemen milczał. Patrzył na Hendrixa, na jego oczy, które teraz były poważne, bez prowokacji, bez żartów, tylko muzyka. Dobrze, powiedział Niemen. Zagrajmy. Hendrix wziął swoją gitarę, stanął obok fortepianu i skinął głową. Od początku, powiedział. I zagrali. Tamtej nocy w klubie Speakeasy Hendrix i Niemen zagrali Ostatnią noc 3 razy. Za każdym razem inaczej, za każdym razem piękniej. Ktoś miał magnetofon, ktoś nagrał, ale taśma zaginęła. Nikt nie wie gdzie, nikt nie wie, czy jeszcze istnieje. Hendrix zmarł rok później. Miał 27 lat. Nigdy nie nagrali oficjalnej wersji, ale Niemen do końca życia grał tę piosenkę. Na koncertach, w studiach, dla siebie w domu. I zawsze, zawsze mówił, tę piosenkę napisałem w 10 minut, w Londynie, dla człowieka, który nie wierzył, że to możliwe i który, kiedy usłyszał, zaczął wierzyć. Na jego pogrzebie w 2004 roku ktoś zagrał Ostatnią noc na fortepianie i gitarze, tak jak tamtej nocy, w klubie, który już nie istnieje, dla człowieka, który odszedł i dla muzyki, która została. Ta historia nie jest o zakładach, nie jest o pieniądzach. Jest o tym, że geniusz nie zna granic czasu, że arcydzieło może się narodzić w 10 minut i że prawdziwy artysta nie gra dla nagrody. Gra, bo musi, bo muzyka jest w nim, bo bez niej nie istnieje. Jeśli ta historia cię poruszyła, stwórz coś dzisiaj, cokolwiek. Nie czekaj na idealny moment, nie czekaj na inspirację. Daj sobie 10 minut i zobacz, co się stanie. Zostaw łapkę w górę dla wszystkich, którzy tworzą pod presją i dla tych, którzy wierzą w niemożliwe. Subskrybuj kanał, bo w następnym odcinku opowiemy historię nocy, kiedy Niemen zagrał koncert dla jednej osoby i sekretu, który zmienił wszystko. Do zobaczenia. I pamiętaj, masz 10 minut. Co stworzysz?